Powiedziałem w tamtym odcinku, jak pobieraliśmy GTA, <clears throat> pobierałem i pokazałem wam, to powiedziałem o... albo nie, nie pamiętam, o widziałem na TikToku zrobić, o telefon będzie was szybszy i zobaczymy to. To wchodzimy w ustawienia. Niby szybszy ma być, ale to zobaczymy. Czekajcie, tutaj wyświetlę jako. O, teraz będzie mi lepiej. Pokażę wam, jak to zrobić. O! I tutaj numer wersji to musicie kilka razy naciskać. I potem wyświetli wam się opcję programisty. Idziecie na sam dół i tutaj skala animacji okna. To jak jest na 1, to na 0,5. I ja już mam. I trochę szybszy jest ten telefon. Troszeczkę, ale jest. I to jest na tyle. A, i pokażę, jak chcecie mieć na przykład, już wam pokazuję. Gdzieś to jest. Pokażę aktualizację ekranu. O, dotknięcia. I macie taką kropkę, o. Jak chcecie. To jest na tyle. Do widzenia.